Cause we gon' rock this club, we gon' go all night, we gon' light it up like it's dynamite. 'Cause I told you once, now I told you twice, we gon' light it up like it's dynamite.
Cześć, ja jestem Ampu, a to jest Zagrajmy w Skyrim. Witam was z ładnej, malowniczej samotni. Wykonamy sobie misję.
Proszę, zlituj się nad starym szaleńcem.
O, właśnie u niego.
Do następnego razu.
Jestem zawsze taka podekscytowana, gdy przybywaję do miasta
Mamy oddać jego, już mówię,
Na pewno
zadania. Mam oddać jego... O właśnie to,
za sobą wiele przygód.
jego jakąś tam kość chyba, o ile się nie mylę. Choć pewien nie jestem, ale mniejsza z tym. Klucz. Klucz właśnie przed chwilą rozmawiałem z jakąś babką. Hasała sobie po mieście. No i jakoś tam ją przekonałem, żeby mi dała ten klucz. I teraz? Teraz co teraz? Pał?
Jeszcze herbatki, drogi Peli?
Co się stało?
Nie mogę. Źle na mnie działa. Poza tym mam parę spraw do załatwienia. Muszę zająć się tyloma bałwanami.
Jakież to niegrzeczne! Nie można już podjąć...
Jestem tu. Aha, czyli z nim miałem porozmawiać.
Doprawdy?
Coś mnie tam przeniosło chyba.
O, co to za wiadomość? Piosenka? Przywołanie? Wiem! Groźba napisana na plecach argoniańskiej konkubiny. To...
Nie, niestety nie to.
No i? Wykrztuś to w zasadzie. Ale poważnie, co to za wiadomość?
Odebranie z ciebie z urlopu. Przyjście tutaj było błędem. Nie, to.
Doprawdy. Kto? Czekaj! Nie, może Molak?
Nie.
Nie, nie, nie. Mały Tim, syn zabawkarza?
Nie, ani to, ani to, ani to.
Ani razu nie Ha! Nie!
Ale do rzeczy. Czy ty? Ponieważ to szalone. Zdajesz sobie sprawę, z kim rozmawiasz?
Wiem tylko, że twój lud wypatruje twojego powrotu. A kliknę to.
Za odpowiedź! W rzeczywistości jestem Sheogorath, daedryczny książę szaleństwa.
Daedryczny książę szaleństwa do usług.
Do usług.
Aha. To znaczy, że odejdziesz czy nie?
To dopiero pytanie. Oto co zrobię. Pod jednym. Najpierw musisz znaleźć drogę wyjścia. Powodzenia.
Proste.
Dobra. Chcesz się rozejrzeć? Ośmielę się powiedzieć, że to nie są ogrody, bo... Witaj w pozornie zielonym... Wiem. O, łabadżak!
Łabadżak.
Nie spodziewaliśmy się tego, co? No wiesz, jestem zajęty robieniem paluszków rybnych.
Łabadżak w użyciu.
To bardzo delikatny stan umysłu.
O, jak mnie ładnie ustroili.
Ach, to dopiero smutna droga. Pelagius nienawidził i bał się wielu rzeczy. Skrytobójców, dzikich psów, nieumarłych, buntownika, ale najgłębszą, najżarliwszą nienawiść zostawiał dla siebie.
O, cesarstwo.
Ataki, które wyprowadza przeciwko samemu sobie, doskonale widać aż stąd. Zawsze uderza w najsłabszą część swojego wrażliwego istnienia. Nienawiść do samego siebie napędzała gniew Pelagiusa. Ach, ale jego pewność siebie będzie maleć wraz z każdym uderzeniem.
O co w tym chodzi?
Musisz zrównoważyć te dwie rzeczy. Wspaniała robota. Pelagius w końcu może pokochać siebie i wciąż nienawidzi wszystkich pozostałych.
Koniec. Trochę dziwne, ale dobra. Lećmy dalej, bo mamy trzy te ścieżki, tak? Tak, a ten sobie tu siedzi. I się cieszy. <laughs>
Udajesz się ścieżką snów. Niestety dla ciebie Pelagius śnił koszmary od najmłodszych lat. Musisz jednak znaleźć coś, co obudzi naszego biednego Pelagiusa. Zobaczysz, że jego koszmary są łatwe do odpędzenia, ale wytrwałe.
Co tu jakiś Pelagius sobie śpi. Ale ma koszmar, o rzeczywiście. Teraz w niego czy w tego baranka mu strzelić, bo baranek mi nic nie robi.
A to ci niespodzianka.
O,
Potrzebujesz czegoś?
Wiedźmokrów. Zostaw dzieciaka. O, jaka laska, zmysłowa niewiasta. Zmysłowa dziewica.
Cześć.
No hej. O proszę, ognisko.
Jest tam kto?
O, proszę, jest z czego się cieszyć. Jako że Pelagius już nie śpi, możesz przejść do innych rzeczy.
O, już mogę.
Niedługo będziemy z powrotem w domu.
Przed chwilą skakać nie mogłem w ogóle. Biegać też nie mogłem. Wcześniej też taka mgła była? Bo nie wiem, nie zwróciłem na to uwagi.
O, dobry wybór. Cóż, dobry dla mnie. Straszliwie mnie bawi, kiedy wszyscy próbują cię dorwać. Ale możliwe, że ty bawisz się nieco gorzej. Widzisz, matka Pelagiusa była, cóż, powiedzmy, że niezwykła. Chociaż biorąc pod uwagę ogólny stan wszechrzeczy, była przeciętnym septimem. Ta kobieta używała strachu jak tasaka. A może nosiła tasak, sprawiając, że ludzie się bali. Nigdy nie mogę tego zapamiętać. O, dobrze wychowała swojego syna. Pelagius już za młodu nauczył się, że niebezpieczeństwo może nadejść zewsząd. O dowolnej porze, ze strony każdego. Cel jest prosty, prostaku. Użyj łabadżaka, by pokonać przeciwnika, który będzie próbował uczynić to samo tobie.
Oj, nie trafiłem. Łabadżaka. Fajnie się to nazywa, łabadżak. No, podskoczyć naturalnie nie mogę. Teraz już mogę.
A, bo jak tego używam, to nie. W sumie prosto. Tego strzelę. O kurde.
Oho! Myślałem, że nigdy się nie domyślisz. Gdy zagrożenie przeminęło, Pelagiusowi zaczęło się wydawać, że jest bezpiecznie, co oznacza, że udało ci się mu pomóc.
Ta, czyli to miałem zrobić?
W pewnym sensie. Czyli jesteśmy o krok bliżej domu.
<laughs> Jakie jaja. Jajak. Jak chciałem powiedzieć, ale przeklinać nie będę. Fajna, ciekawa misja.
No wiesz, jestem zajęty robieniem paluszków rybnych. To bardzo delikatny stan umysłu.
Rozmawiać, uda mu się umysł Pelagiusa został naprawiony.
Naprawiony to taki subiektywny termin. Myślę, że uleczony to lepsze słowo, nie sądzisz? Coś, co można zrobić z Ach, ale to nieważne. Bezduszna z ciebie istota, ale udało ci się odnieść sukces. Moje gratulacje!
You can go!
Ja... Zdarza mi się zmieniać zdanie, więc...
Idź.
Idź.
Dzięki, że mnie.
Naprawdę.
Ale jeszcze...
Wewnątrz umysłu Pelagiusa, głuptasie.
Mhm.
Och, to twój pierwszy raz?
Tak, jeszcze nigdy tego nie robiłem.
Wy, śmiertelnicy i ta wasza samo... Na pewno dane ci było słyszeć Pelagius Septim III, kiedyś szalony cesarz Tamriel, a teraz zdrowy psychicznie nudziarz.
Dobra, tam pierdu, pierdu.
Zawsze wiedziałem, że ma to w sobie. Cóż, chyba pora wracać do ksiądce wyspy.
O, jak fajnie znika. Tu w prawej ręce jeszcze? Nie ma.
Nie mieści mi się w głowie, w jakie tarapaty mógł wpakować się Haskill podczas mojej krótkiej nieobecności. Upewnijmy się, że niczego nie zapomniałem. Ubrania są. Broda jest. Bagaż? Bagaż! Gdzie ja zostawiłem swój bagaż?
Byś długo tak gadał, ja chcę z powrotem wracać.
Mistrzu, wróciłeś po mnie!
O.
Czy to znaczy, że wracamy do domu? Och, wspaniale, nie mogę się doczekać.
Tak, tak, dość już tego świętowania. Puścimy cię przodem, dobrze? A co do ciebie, moja śmiertelna istoto, możesz zachować łabadżaka jako symbol mojej...
Łabadżak. Słyszałem kiedyś o tym łabadżaku.
Tak, zabierz to cholerstwo.
Coś tam...
Uważaj na siebie.
Jak się w kogoś strzeli, to chyba coś im się w głowach dzieje.
Jeśli kiedykolwiek zameldujesz do nowego Sheot, odwiedź mnie. Wspólnie zjemy tort truskawkowy. <laughs> Dzięki!
Jak mam teraz wrócić, gościu? Aha, tak. <laughs> 10 porcji soli ognia.
Co? No mam mu przynieść, no ale nie chcę się latać na razie tego zbierać. Ale jak widzimy, to już koniec naszej misji. Dość krótka, ale bardzo ciekawa. O, pięknie słoneczko wyszło, także będziemy się żegnać. No to trzymajcie się na razie, do usłyszenia, do zobaczenia i na razie.